Witam Was, moi drodzy. W dzisiejszym filmie chciałem Wam podpowiedzieć, tak z mojego doświadczenia, jak wesprzeć system odpornościowy Waszych ryb akwariowych. I tutaj z pomocą przychodzi taki środek, może się spotkaliście, naszej polskiej firmy Zoolek Aquasan Immuno. Jest to środek, który wzmacnia odporność ryb, jest z naturalnych składników, z dodatkiem witamin. I jak najlepiej go stosować? Ja go stosuję po prostu przy podmianie wody raz w tygodniu. Dolewam jakąś tam ilość tego środka Aquasan Immuno. Jest to właśnie taki jakby preparat wzmacniający właśnie z witaminami. Jest to też preparat, który został opracowany przez zespół naukowców z Uniwersytetu Jagiellońskiego, także też tutaj nasza polska myśl, jak to bym powiedział. Ja go stosuję, muszę Wam powiedzieć, że no to pomaga w jakiś naturalny sposób. Nie trzeba stosować jakiś tam, nie stosować chemii. Raczej staram się unikać, żeby nie było tej chemii tutaj w akwarium. A ten właśnie preparat Aquasan Immuno jest tak jakby takim środkiem, według mnie, bardzo pomocnym, żeby wzmocnić tutaj odporność naszych ryb akwariowych. Także według mnie, z mojego doświadczenia, bardzo polecam ten preparat. Zoolek Aquasan Immuno. Pozdrawiam Was serdecznie.